Chcesz brać udział w moim odcinku?
Tak.
Dobra.
Biorę. Biorę udział.
<laughs> Masakra.
Biorę udział. Biorę udział.
<laughs> Lol, jaki nieogar. Siema, jestem Oski pięć cztery cztery i witam w kolejnym odcinku z serii Minecraft Kwadratowy Świat. Eee, dzisiaj nic nie zbudujemy. Dzisiaj sobie tak tylko pozwiedzamy mapkę, ponieważ nie wiem, co zbudować. Napiszcie w komentarzach, co mam zbudować w dzisiejszym odcinku. Mm, no i tyle. Dobra, to ja sobie wchodzę. Eee, wytyfy. Co ty tu, Rafo, robisz?
Telewizję oglądam.
O lol. Dobra, spoko. To chcesz brać udział w moim odcinku?
Tak.
Dobra.
Biorę. Biorę udział.
<laughs> Masakra.
Biorę udział. Biorę udział.
<laughs> Lol, jaki nieogar. Weź se żarcie, bo na pewno głodny jesteś. O, ja jeszcze.
Nie no, to ty tylko mi jeszcze, tylko zjechało mi pierwsze pół kotlecika.
Aha. No ja i tak sobie wezmę na drogę. A, dobra. A, co mi tam? Co mi zaglądasz do skrzyni?
Tak sobie.
Masz. E, tak, o, masz.
Okej, daj.
<laughs>
Dzięki.
No ma za co. Dobra, to ja teraz jeszcze tylko pójdę. Idziesz ze mną?
No idę, idę.
Mm, idę sobie naprawić. E.
Nie wiesz, paralitą jestem, chodzić nie mogę.
<laughs> No, naprawdę. Okej. Okay. Diamond Pickaxe dwieście siedemdziesiąt osiem. No zabiję go!
Liście everywhere!
Ja pierdzielę, weź to włóż do skrzyni. Masakra, włóż to do skrzyni. Weźcie się nie znęcaj nad moim... Coś zabrał. Może ty, może ty, może ty zajedziesz pierwszy?
Nic, odłożyłem liście. Odłożyłem liście.
Dziękuję.
Proszę bardzo.
Sam, sam, dobra. Dobra, gdzie ty idziesz? Lol, piwnica jest na dole.
A, do piwnicy idziemy.
No.
Trzeba było tak od razu. Dwugodzinna masakra.
O, tu jest mop. The fuck.
Dobra.
Dobra.
Pewnie gdzieś za ścianą.
No, to na pewno. Diamond pickaxe. Okej. O, jeszcze level mi jest potrzebny. Bitches. Kurde.
Hmm.
Never mind.
Ej, <laughs> zostawiłeś mnie zamkniętego w środku. Ale z ciebie kolega.
No i tam cicho siedzi. Dobra, jeszcze wam pokażę taką jedną zmianę. Tu widzicie jest cobblestone, prawda? A to się dzieje za sprawą tego. Ile jeszcze tu mi zostanie? dwadzieścia siedem. To odsuń się, Rafał. O, stój tu, gdzie stoisz.
Automata co zrobiłeś?
No.
O lol.
I teraz pokażę wam, jak to wygląda. To sobie tak kopię fajnie. Ile jeszcze? dwanaście. Tu już dziesięć. Come on, zapraszam. No i tu wygląda mianowicie tak. Yy, no po co ja mam Irona w...
A tutaj jego Irona nie zabierzesz?
Od cholery. Yy, no, tutaj są, tutaj jest redstone, który aktywuje yy, to, że jak się pojawi ten klocek. I nie, czekajcie, jak on, ten klocek powędruje do góry, to się zrobi nowy i te pistony zaczną działać. O, tak. Yy, a te repeatery działają na te pistony. O, o te, te, te. Yy, aktywują te pochodnie i te pistony idą na dół. Yy, tutaj pochodnia działa na redstone, który powstrzymuje to, żeby o tak. O. I tu są pochodnie, które aktywują włączanie lub wyłączanie tego całego mechanizmu. Dobra, come on, Rafał, idziemy, bo cię tu zamknę.
No okej. Okay. E, którędy do wyjścia.
Tu.
Dobra, dobra, już trafię.
No. Pasuje. I tutaj jest na węgiel i tak dalej itd. Albo coś takiego. Dobra. To możemy...
A piekarni za nie zamykasz?
Tu ten zombie jest.
O?
Oj, sorry.
A. Nie.
LOL!
Dziura. Co tam jest obok?
Jest, działa mob disarmament. Chodzi mi o to, że tu się zombie zrespił.
Dobra.
Krew.
Ja tu mam tego klocka, jeśli go szukasz.
Aha, to, to postaw go.
Już ci go rzuciłem.
Dobra. Mam, mam. Idziemy. No come on. No wchodź!
No właśnie, dobra. E! Ale laga dostałem, cofnęło mnie.
No. Zauważyłem. Dobra. Zamknij drzwi ze sobą. Dobra. I idziemy teraz tu do farmy. Chcę wam tylko pokazać, że mam wszystkie drzewka już. Rafał widzę idzie za mną, bo widzę go na rejs minimapie.
Ho, ho.
Wszystkie drzewka tu już są. Oj, widzę, że prawie wszystko już wyrosły.
Hmm. Kurde, spora farma.
No. O, już prawie wszystkie wyrosły tu te. Tylko brakuje mi trzech dżunglowych. Ale to się zaraz.
Ten płotek to sam wymyśliłeś, czyżbym widział kopiowanie kogoś?
Sami przyszło, ale jak ktoś to zrobił, to nie moja wina. A co?
Powiem ci szczerze, że tylko mi się wydaje, ale ja chyba widziałem na survivalu Huśka podobny.
Wiesz co? Też tak zauważyłem. Ale nie, no, ja nie kopiowałem. Ja nawet nie wiedziałem, bo ja szczerze ci powiem, nie oglądam Huśka.
A ja nie robię mostów, z, ja nie robię płotków z liści, ja robię tylko praktyczne, wytrzymałe.
Mhm. Tu jest moja...
Dobra.
Lol, co robi kurczę u, u świń?
Zrespił się. Jest tyle miejsca, że się zrespił pewnie.
Już go nie ma. Dobra, idź na świnia.
A twoje krowy są normalnie tak liczebne, że ja nie mogę.
<laughs> Najwięcej ich tu jest. Dobra. To idzie.
Czekaj chwileczkę.
Co?
Idę, idę już.
Aha, okej, to było dziwne. Never mind.
No zjeść musiałem, nie?
Okej, spoko. Mm, no, dobra. To teraz idziemy do ekspiarki. Chcę coś jeszcze tylko tam zobaczyć.
Muszę cię na chwilę opuścić.
Gdzie?
Po prostu. Zaraz wrócę.
Aha, spoko, to idź, proszę cię bardzo. No, to idziemy teraz sobie do, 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 do farmiarni. Albo nie, nie idziemy to, haha. Taki joke, Rafał tam pójdzie, a nas tam nie będzie. <laughs> Zrobimy takiego joke'a, że powiem, że jestem na dole w, w ekspiarni. Ha, a ja sobie pójdę po na przykład drzewka. No, do dżungli. Mówcie... Czy mi się muzyka włączyła? Nie. E, mówcie, piszcie mi w e, komentarzach pod tym odcinkiem. Mówiłem, te, co mam zbudować w następnym, w następnych odcinkach. Mm, bo mi się już po prostu pomysły skończyły. Nie ma, nie wiem, co budować. Moim zdaniem wszystko, co najpotrzebniejsze, mam wybudowane i z tego powodu właśnie nie wiem, co wybudować dalej. No i tak to jest. Więc proszę was bardzo, jeżeli mnie teraz oglądacie, to jakbyście mogli, to w tej chwili pomyślcie, wytężcie mózgownicę <laughs> i napiszcie mi w komentarzach, co chcecie, żebym zbudował. Mam plany co do kolejki, ale nie wiem jeszcze dokładnie, jak ją zrobię, bo musiałbym pozbierać sobie że, y, te złoto, a nie żelazo. Ale chyba znajdę, bo Minecraft Polska, Minecraft Polska, spoiler, robił, no miecz popsułem, robił Yy, ciszej! Robił poradnik, jak kopiować złoto, a chyba dokładnie to jak kopiować złote tory. I to mi się bardzo by przydało, ponieważ jak wiecie, to złote tory służą... Rafał przyszedł. Służą do zasilania. Więc bez nich inaczej yy, minecraft nie... O matko, nie pojedzie. Więc bardzo by mi się przydały, a nie mam zbyt dużo złota, ponieważ po pierwsze nie chce mi się chodzić aż tak dużo do jaskiń, bo co ja tam będę robił cały czas. A po drugie yy, mam go mało i ogólnie mało występuje z tego, co zauważyłem. Już więcej mam chyba diaksów. Puk, puk. <laughs> Puk, puk. No matko, jak dzisiaj da jest noc.
Jestem, jestem.
Yy, spoko. Ja jestem w, eks w ekspiarce jestem jakby co.
A ja się swędam. Aha, okej.
Idziesz do ekspiarki?
Ta.
O matko.
No haha.
<laughs> Joke! <laughs> Nie ma mnie tam. O, szkielet mnie zabije. Łopatą go zabiję.
To mnie tepnij jeszcze, jak mnie tam nie ma. <laughs> Jak mnie tam nie ma.
Czekaj. No nie. Nie macie tu na pewno.
Podwędzę ci parę rzeczy z ekspiarki.
Nie! Nawet się nie waż. Co ty robisz? No.
<laughs> Ale weź zaja, dobra.
Teraz jestem w ekspiarce. Poczekaj sobie po ekspimy tutaj po, i pogadamy.
<laughs>
O czym chcesz pogadać? Tam niektórzy...
O tym, jak, jak, jak trwa nasze przygotowania do nagrywania.
Dawaj, zaczynaj, bo to twoja kwestia była.
Tak, moja kwestia taka, że kurczę, jego paczka modów mi się skraszowała i musiałem sam wszystko ściągać. Po czym okazało się, że mamy nie tego samego Forge'a, jest niekompatybilne. Po czym ja miałem wrażenie, że pokasowały mi się moje serwery i wszystko inne, więc y, zacząłem tego szukać i tak w kółko i tak dalej, nie? Zajęło nam to ogółem dwie godziny.
Tak, i aż, do, i aż doszło do tego, że ja musiałem jeszcze to zrobić.
No.
Ponieważ Rafała paczka mi nie chodziła. I musiałem od nowa wszystko instalować.
W skrócie.
Dziękuję, Rafał.
<laughs> Nie ma za co. Polecam się na przyszłość.
Kurde, nie dostałeś jajkiem w łeb. <laughs> Headshot.
Boom headshot.
<clears throat>
<clears throat>
Hmm. I don't wanna.
Okej, dobra, teraz mam wszystko posegregowane. O matko, ale teraz będzie mi się do dziwnie moby zabijało.
Mhm, a ta krew zostaje w powietrzu u mnie.
No.
Też tak masz? Taki splash jest na blokach?
Tak.
To jest chyba sieć, wiesz? To mi się wydaje, że to jest coś w rodzaju sieci.
A nie, ona znika.
Nie. I te wszystkie członki tu leżące, nie?
No. Epicki ten mod, ale będzie mi się dziwnie zabijało zombiaki. Ale dobra.
<laughs>
Coś żeś zarypał.
Nic takiego.
Nic?
No nic.
Sprawdźmy. Aha. Nic nie miałeś. <laughs> Dobra.
<laughs> Ale jest ty uprzejmy.
Masz. Proszę. No come on, łap to.
To proszę. Ale co proszę?
No twoje mięsko.
No ale ja jestem dalej. O. Teraz dopiero jestem.
Wow.
Mm.
<laughs> Ja pierdzielę. <laughs> To epicki jest ten mod.
Bardzo epicki. Ja też się rozpadłem, nie?
Ta.
Nie. Je, moje szczątki.
Uzbiera... Nie, ty się nie rozpadłeś.
Nie?
Nie.
Myślałem.
Nie, nie, to tylko moby. Muszę sobie zmienić na skina coś podobnego, co ty masz. No.
Hmm.
Co robimy dalej? O, mam pomysł, patrz.
Nie wiem.
Zamknij mnie. Aaa, zlagowany.
Wyjeżdżają stąd.
Nie no, epic jest ten mod. Jedź na samą górę.
Hej. Masz zapasowe szkło?
Nie. Nie rozwalaj nic, ja cię błagam.
A gdybym tak zombiaka zastąpił?
Nie, bez jaj.
Dobra, idź już na dół, idź już. Nic nie zrobię. Możesz mi przecież zaufać.
No tak. Ale jak tylko... Ja, ja ci ufam, ale jak tylko to zaprzepaścisz, to... <laughs>
Ej, ten zombiak nie chce spadać. Poleciał.
Tam jeden się za, zatrzymuje zawsze na wodzie.
No, widzę.
No co tam, co, co mi tam z jednego? Już mam siódmy level. <laughs> A, tak, to dzisiejszy odcinek jest luźny. Zaraz sobie nagram jeszcze Pro Streeta i tak to właśnie będzie.
Czy ja miałem przypadkiem kopać coś na pustyni?
Właśnie, ja miałem ten, no też.
No brawo.
Czekaj, tylko zabiję te gnidy.
Nie ja, ile szczątek leży.
<laughs> Szkoda, że zni- one znikają.
Dobra, zapal światło.
<laughs> Gdzie zapalić światło?
No, w spawnerze. Tu, tak? Tym?
E, e?
O.
To jest tylko światło do mojego tego. A ja nigdy tam nie, nie zapalam, nie gaszę.
Aha, ja myślałem.
Nie, nie. Do mojej dróżki. Zabiję te gnidy i idziemy. Dobra, dziękuję. Nara. O Jezu, weźcie, ogarnijcie psa, bo nagrywam. Oż, mordę.
Mordem style.
Tam, mo morden.
Nie. Większe doświadczenie na spiralnych schodach ktoś tu ma.
<laughs>
Co? A, nie wyszło.
Tak, to ja.
Nie wyszło mi. No, zeskakuję sobie po płotkach.
No, możesz. O, w mordę, są moby. Trzy szkielety. Ta. Nie, nie chcę. Ale ja nagrywam teraz, daj mi spokój, proszę cię.
A, ratunku!
Pozdrówcie mamę w moim w komentarzach. Zobaczymy, ilu nas jest. <laughs>
Zapomniałeś, że nie mamy drugiego łóżka.
Ty masz strzałę w ciele.
Bo mnie szkielet po drodze atakował.
Szkielet.
Dostałem w łopatkę.
<laughs> Dwie. A nie, no.
Dostałem w, obo w, obojczy w dwa obojczyki, ale jaja.
<laughs> O lol. A, to się gapi. Wyjdź z serwera.
Ojej.
Mm. Muszę zabić gnidy. Ej, już się dzień robi, dawaj, chodź.
Ale jesteś uprzejmy. Okej. Teraz zanim mnie,
Rozwalimy se szkieleta.
zanim mnie połączy, będzie trochę to trwało.
Dwa szkielety.
Wow, it's awesome.
It's awesome.
It's awesome. Dobra, dawaj, come on. Co ty robisz w pokoju od Netheru?
Nie wiem. Czekam, aż mi się gra odlaguje.
Czekaj, no, strzel mi w łeb.
<laughs> Łatwo. Dobra, już wiem, gdzie jesteś.
Muszę coś zeżreć. Gdzie mam strzały?
Yy, w ręce, w ręce.
Tak! E, myślę, że w głowie będę miał. <laughs> Nie no, fajnie.
Nie, to jest dopiero coś. A jazda się zacznie dopiero, jak zacznę programować z Javą siedem.
Przecież to... Lol.
Oni na piątce cały czas to robią, wiesz?
Tak?
Tak.
To czemu ja to mogę otworzyć na siódemce?
Mimo że, mimo że odtwarzasz to na siódemce, oni programują cały czas na piątce.
A siódemka przecież ma lepsze opcje.
No tak i właśnie dopiero mają w jeden sześć przejść na siódemkę.
Jak w jeden sześć?
W Minecrafcie jeden sześć będzie, będą już z siódemki. Oni teraz całkowicie silnik Minecrafta na jeden sześć przerobią, żeby z siódemki programować.
Chyba na jeden pięć.
Nie, stwierdził, że na jeden sześć, a jeden pięć jeszcze normalnie będzie.
Mhm. To co, nie będzie lagów, czy co?
W jeden pięć chyba zamierzają... Nie, po prostu zamierzają zmienić tego. Java da im to więcej możliwości programowania, nie?
No i lepszy silnik to jest, nie?
No tak, dlatego mówię, że cały silnik muszą przerobić, a na piątkę, na jeden pięć chyba zamierzają zrobić silnik świetlny lepszy, nie?
Mhm. No to nieźle.
Nie wiem, co tam ma być.
Dobra. Łapaj. I kosz...
Trzymaj, łapaj, fapaj.
Kosimy.
Hmm.
Ale switaśny dźwięk.
No. <clears throat> Ale chrypnąłem.
Co? Mhm. Nie, bo ty zawsze tak chrypisz, jakbyś chciał na siebie zwrócić uwagę, bo wie, rozumiesz takie te...
Wiem, wiem, ale ja chrypnąłem po prostu.
<clears throat> O, ty tak ochrypasz. Mhm. Mam nadzieję, że na Javie siódemce już nie będzie takich lagów jak teraz. Bo dla mnie te sto pięćdziesiąt F P S ów, co teraz mam, to są lagi.
Ciekawe, jak przemodelują wszystko.
No. Kurde, ja chciałbym zrobić, żeby zro-, zrobili tak, żeby teksturpaki przyjęły jeszcze tekstury na skiny. Że jak zmieniasz teksturpaka, to na przykład zmienia ci się możliwość więcej pikseli na skin. Że teraz mamy skin szesnaście na szesnaście, na przykład web, nie?
No to by było ciekawe.
A jakby na przykład było trzydzieści dwa na trzydzieści dwa.
No to już lepiej, ale nie przesadzajmy z rozdzielczością, bo potem kwadratowe niedobrze wyglądają.
No.
Bierz pod uwagę Steve'a z Misy. <laughs>
Nie. Już, no. Ale tak się zastanawiam, że chyba prędzej zostaną przy idei szesnaście na szesnaście, jak to było zawsze.
No możliwe. E, wyrzucę to.
Może ktoś najwyżej moda takiego, znaczy nie, mody takie są przecież już.
Wyrzucę to, wyrzucę to, wyrzucę to. Wyrzucę to, wyrzucę to.
Może dać mi, ja jeszcze mam pusty ekwipunek.
Chcesz dirta? To łap.
A co z nim zrobisz innego?
To łap, masz go.
Aha, tu. U, nie. Zrobię sobie własną farmę drzewek.
Gdzie?
Gdzieś tam. Wszędzie. Zrobię ci las naokoło chaty.
Tak, no dzięki. Na dziesięć ostatnich odcinków coś planuję takiego zrobić, że widzowie będą tu mogli się wybudować. Ale przewiduję do tego większą ilość moich widzów, bo mało osób mnie go ogląda.
A przewidujesz do tego serwer?
No tak.
Okej.
Ale no Hamachi oczywiście, nie?
Aha.
No bo jak już w tamtych czasach może będę miał e, ten po dwa tysiące widzów, nie, nie jestem pewien, nie, nie żebym przewidywał coś, ale jakbym miał, to bym sobie wziął za darmo tego e, Wooden Craft Serve, bo sponsorują za darmo Wooden od dwóch tysięcy do ośmiu.
Ile tego potrzebujesz piachu w ogóle?
Najlepiej najwięcej jak można.
Do zużycia łopaty?
Nie no, bez przesady, ta łopata ma ile? Powyżej dwóch tysięcy.
Unbreaking jeden to yy, zużyło się znacznie, bardzo niewiele.
No, no, bo ona by miała powyżej dwóch tysięcy.
Czekaj. trzy dziewięć dziewięć, trzy dziewięć osiem, trzy dziewięć osiem, trzy dziewięć siedem
No to razy trzy. Razy trzy.
razy ten. Na Unbreaking jeden daje ci razy dwa na razie.
Mhm. No to ja mam razy trzy.
Potem jest razy, razy cztery chyba. Jest ra-, do razy cztery max chyba jest, wiesz?
Chyba. Ja mam to mam Breaking dwa.
Ja mam jeden, nie? Hmm.
Breaking dwa mi spada.
Oski, muszę zadać ci standardowe pytanie. Kontrolujesz czas?
Tak. dwadzieścia pięć sekund. Uff, dwadzieścia pięć sekund. I dwadzieścia cztery minuty już nagrywamy. Dobra, to ja już kończę odcinek. Mam nadzieję, że się podoba. Taka luźna pogrywajka. O, będzie taki tytuł, luźna pogrywajka. Dobra, więc Rafał, daj mi ten cały piasek, jakbyś mógł. Już nie zbieraj, już mamy dużo.
Zaraz ci go dam, jak skończysz odcinek.
Dobra, to chodź do domku. A w tym czasie się pożegnamy, więc komentujcie, subskrybujcie mój kanał na YouTube, jestem Oski pięć trzy cztery. Wyjątkowo dzisiaj nie mówię z podziałem na, z Rafałem, ponieważ Rafał nie nagrywa.
No.
Jesteśmy w mojej serii, nie? Nie obrazisz się, Rafał.
Nie, no to ty.
No, to... Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli się podobało, to łapka w górę. Nie zapomnijcie, to motywuje do dalszej pracy. No i mam nadzieję, że to wszystko już, więc na razie, cześć i czołem. Pożegnaj się, Rafał.
No cześć, papa.
Na razie, pozdrów Kazie. Ha.
<laughs>